Przed chwilą mi wyskoczyła taka informacja, że nagrywam już 10 minut, a bandica maksimum 10 minut może nagrywać. No i się wkurzyłam, ponieważ nagrywam to teraz trzeci raz. I się wkurzyłam, ale dobrze. To jest specjal z okazji 40 subskrybentów. Pozdrawiam was. Dziękuję, bo to dużo dla mnie. I dzisiaj nie jestem sama, nagrywam z moją koleżanką, która się nazywa...
Gosia!
I ją pozdrawiam, no i tak ogólnie to już jest, już tutaj wszystko jest, ponieważ już wcześniej, kurde, uciekli mi osoby, dobra, ale no i jest ta impreza, dobrze.
Zacznij znowu pozdrawiać.
No dobrze, napiszę, żeby dobra. Oni już wcześniej się witali, więc zacznę pozdrawiać. Pozdrawiam Luna 8998, pozdrawiam Ania 85888, pozdrawiam Bebe 181, który obok mnie siedzi i sobie gryzie paluchy. Dobrze, kogo ja mogę jeszcze pozdrowić? No tak, ja pozdrowię tych, którzy mi pisali. Tak, dawno mi to pisali, ponieważ ja już dawno nagrywałam. Dobrze, pozdrawiam Wicka Mikia, która mi uciekła z imprezy. Pozdrawiam Darkon 444. Pozdrawiam do O O Little Monster 96. Pozdrawiam Violanna. Pozdrawiam Mimozalla. Ciekawe, czy ktoś tam dalej jeszcze jest. Pozdrawiam Olki Doki 17. Pozdrawiam Podia 69, której pisałam, co ja tam będę. I to tyle. Pozdrawiam już wszystkich, którzy... Ej, czemu mi uciekłeś z imprezy? Gabi. Znaczy Gosia. Czemu ja mówię Gabi na Gosia? Hehełki. O, ja tam sobie... O, złoty! To mój... Ej, to ten... Nie, ja go nie pozdrawiam, ja go nie pozdrowię. To mój były, który jest mega okropny.
Nie warto mieć chłopaków na Movie Star Planet. Ile ty już miałeś chłopaków?
No bo każdy z... Sporo.
Ja też.
<laughs>
A ja tylko z jednym albo z dwoma zerwałam.
A ja sobie popłaczę, bo ja naprawdę... On mi pisał, że jestem dziwna. On powiedział, że ja jestem dziwna i że jestem jakaś głupia i on na mnie nie zasługuje. Nie. On na mnie nie zasługuje.
Ja na niego, chyba ty na niego.
No, nie. On mówił, że ja nie zasługuję na niego, że ja jestem za głupia.
No.
A ja nie jestem taka głupia. On sobie przyklęknął. Poczekaj.
Zaraz tutaj do ciebie przyjdę i wkroczę.
Wynocha mi stąd ty... Pipo. On wpisał w statusie, że od dziś jest gejem.
Serio?
No, to mnie wkurzyło.
Ma to napisane nadal?
Nie wiem, poczekaj, sprawdzę.
Ma dziewczynę, to jak może być gejem?
No. Być się nie mogę? To mój dom. Ej, ale u ciebie nawet go nie ma? I nie, ja będę płakać i będę płakać i płakać. Jak złoty to ogląda. Po pierwsze to nie dom, po drugie i co z tego? <laughs> Włamanie, no. A to nie jest włamanie?
No to jest włamanie.
Głupek, głupek, głupek! No taka, głupek! Tak jak ta Natalka. Głupek. To ze szkoły. On nie lubi pączków. To nawet pisać nie umie. On mówi do ciebie tam, że ty nawet pisać nie umiesz. Rozy jest moja, nie wiesz kogo zostawiłeś. Kolejna będzie miała niedobrze w realu. Uuu. Wysłałem już ojca. <laughs> Nie lubi pączków, to skandal. Dobra, ej, dziewczyny. Ojca aha, śmieszne. Dobra, on jest... Nie zaś.
On na nas nie zasługuje.
On pewnie ciągle tu jest gdzieś. Poczekaj, poszukam go. Poszedł sobie. A ja mam córkę.
Serio, ty masz córkę?
On nie zostawił z córką. Macie zagrożenie w realu. On to pisze chyba.
Gdzie on jest? Czekaj, ty idź po innych pokojach, a ja jestem w tym pokoju. Będę.
On chyba się gdzieś schował.
Weź idź do tego pokoju dziennego, on tam będzie wiedział, że my jesteśmy.
Składź go.
Czekaj.
Że Jakub nie lubi pączków. Ej, a znasz to takie, co nie jak jest, pójdźmy wszyscy do stajenki, co nie?
Do Jezu. Dobra.
A znasz przeróbkę?
Nie.
Pójdźmy wszyscy do lodówki
Dobra.
po kiełbasę i parówki, powitajmy schabowego i kotletem pieczonego.
Ej, dobra. Ja, o, pozdrawiam. Nie pozdrawiam. Dobrze. Pozdrowię go, ale tylko dlatego, że napisał hej YouTube.
Napisał hej YouTube.
Pozdrawiam z loty 13579. Dobrze, impreza się niestety już kończy, bo ja nie mogę tak żyć. Ja muszę, nie wiem, mu chyba chodzi o to, że on wysłał tatę ojca po policję, że mamy zagrożenie. Na pewno. Tylko, bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
On powiedział, że wysłał ojca.
Gdzie? I to już koniec nagrywania.
Zaraz będę, no ja niestety już muszę kończyć, ale pamiętajcie o tym, że możecie wygrać konto. Jeżeli nie zrozumieliście albo zapomnieliście, jak możecie wygrać, to w opisie macie wszystko napisane, jak zrobić. A więc ja was żegnam do następnego odcinka
Pa!
i grajcie o konto oczywiście. I pozdrawiam jeszcze raz BB181. Pa!